Opróżnienie butelki Redona krok po kroku. Po operacjach plastyki szpary międzypośladkowej sposobem cleft lift u pacjentów pozostawiamy w ranie dren, który odsysa wydzielinę z środka rany. Codziennie, mniej więcej o stałej porze, należy sprawdzić ilość zebranej wydzieliny, a następnie opróżnić butelkę Redona. Żeby opróżnić butelkę, pierwszą czynnością jest zaciśnięcie klipsu na drenie doprowadzającym. Następnie należy podnieść czerwony grzybek na butelce, co spowoduje dostęp powietrza i rozprężenie butelki. Dopiero na rozprężonej butelce można sprawdzić, jaka jest objętość tego płynu. Służą do tego dwie miarki. Miarka jest na przedniej powierzchni i na dnie butelki. Na jednej z miarek należy sprawdzić, jaka jest objętość tego płynu i ją zapisać. Następnie na rozprężonej butelce, czyli podniesionym grzybku, odłączamy rurkę od butelki, trzymając za wystający brzeg. Po odczepieniu możemy bezpiecznie opróżnić butelkę, delikatnie ją ściskając. Czerwony grzybek musi być cały czas wyciągnięty. Butelkę możemy opróżnić do umywalki lub muszli. Opróżniamy całkowicie butelkę, następnie przyłączamy dren. Musimy ją teraz ścisnąć, wcisnąć czerwony grzybek tak, żeby zablokować dostęp powietrza i ostatnią czynnością jest zwolnienie klipsu, tak aby butelka znowu mogła zasysać wydzielinę z rany pooperacyjnej do środka. Najważniejsze jest to, że dren możemy usunąć dopiero wtedy, kiedy dobowa objętość płynu w butelce wynosi 20 ml lub mniej.